W tym filmie pokażę Wam, jak skonfigurować napęd FREEVIA. Na potrzeby filmu centrala została zamontowana nieco wyżej, standardowo jest ona zabezpieczona tym oto uchwytem. Po instalacji sprawdzamy poprawność połączeń elektrycznych. Zasilanie łączymy pod styki 16 i 17, pod 17 łączymy neutralny, pod 16 liniowy, uziemienie łączymy do korpusu napędu. Pod styki 14 i 15 podłączamy oświetlenie strefowe. Plus i minus służą do podłączenia akumulatora awaryjnego zasilania, który opcjonalnie można zakupić w naszym sklepie. M2 styki 12 i 13 są niewykorzystywane w tym przypadku. M1, 10, 11 służą do podłączenia napędu. Kolejność kabli zależy od tego, po której stronie bramy mamy zamontowany napęd. W naszym przypadku napęd jest zamontowany z lewej strony, dlatego przewód brązowy podłączony jest pod styk 10, a przewód niebieski pod styk 11. W przypadku, gdy mamy zamontowany napęd z prawej strony, należy przewody zamienić miejscami. Błędnie zamocowane przewody powodują niepoprawne działanie fotokomórek. Styki 8 i 9 służą do podłączenia lampy ostrzegawczej. Styki 7 i 9 służą do podłączenia opcjonalnych urządzeń, które wymagają zasilenia 24 V. Start styki 5 i 6 służą do przewodowego sterowania. Tutaj możemy na przykład podpiąć wideodomofon. Styki 3 i 4 służą do podłączenia fotokomórek. Należy pamiętać, że styki 1 z fotokomórki łączymy ze stykiem trzecim i styk drugi z fotokomórki łączymy ze stykiem czwartym. Styki 1 i 2 tutaj łączymy antenę. W naszym przypadku antena jest fabryczna, dlatego podłączona jest tylko pod styk pierwszy. Po poprawnej instalacji pierwszym krokiem jest przyuczenie napędu. Aby tego dokonać, należy sprawdzić, czy napęd jest podłączony do zasilania. Informuje nas o tym czerwona migająca dioda. Bramę należy ustawić w połowie światła. Aby to zrobić, należy rozsprzęglić napęd. Następnie zasprzęglamy i sprawdzamy, czy się zablokował. Przyuczenie rozpoczyna się poprzez naciśnięcie przycisku wzbudzenia. W trakcie przyuczenia brama otwiera się, potem zamyka, otwiera częściowo i ponownie zamyka. Po poprawnym przyuczeniu dioda świeci się w sposób ciągły.
Piloty załączone w zestawie są fabrycznie sparowane z centralą napędu. Aby dodać kolejny nadajnik, należy przyłożyć pilota do centrali i krótko nacisnąć pierwszy przycisk. Dioda radio zapali się, a potem zgaśnie. Aby przypisać tryb furtki do drugiego przycisku pilota, należy przyłożyć pilota do centrali, krótko nacisnąć drugi przycisk pilota, zapala się dioda przy radio i przy pieszym. Tryb furtki został przypisany. Aby aktywować tryb automatycznego zamykania się, przykładamy pilota do centrali, długo naciskamy pierwszy przycisk pilota do momentu, aż zacznie migać dioda przy zegarze. Teraz naciskamy drugi przycisk pilota tak długo, aż dioda zgaśnie, następnie zapali się w sposób ciągły. Dwukrotnie naciskamy przycisk pierwszy, aby wyjść z menu parametrów. Ta funkcja nie będzie działać, jeżeli nie mamy podłączonych fotokomórek. W trybie automatycznym brama zamyka się po 30 sekundach od otwarcia lub po 5 sekundach po przecięciu światła fotokomórek. Aby wykonać reset centrali do ustawień fabrycznych, przykładamy pilota do centrali do wskazanego miejsca. Naciskamy pierwszy przycisk na pilocie tak długo, aż zacznie migać dioda przy zegarze. Następnie naciskamy krótko pierwszy przycisk pilota. Dioda zaczyna migać przy resecie. Naciskamy drugi przycisk pilota tak długo, aż zapalą się wszystkie diody, a następnie zgasną. Migająca dwukrotnie czerwona dioda pokazuje nam, że centrala jest zresetowana. Aby dodać urządzenie do aplikacji, należy nacisnąć przycisk Dodaj urządzenie, następnie wybrać dostęp, rodzaj bramy, brama przesuwna, wybieramy konkretny napęd, w tym przypadku jest to FREEVIA, dalej, dalej. W tym momencie aplikacja pyta nas, czy na centrali elektronicznej napędu znajduje się taka etykieta. Jeżeli nie ma takiej naklejki na naszym napędzie, to musimy użyć pilota Serenity. Wybieramy nie, klikamy dalej. W tym momencie musimy podejść do centrali, nacisnąć przycisk wzbudzenia na przynajmniej 2 sekundy. Bierzemy pilota Serenity do ręki, zbliżamy go do centrali, naciskamy przycisk tak długo, aż zacznie migać kontrolka przy radio. Klikamy dalej, dalej. Na odwrocie pilota znajdują się numery, które trzeba przepisać, aby dodać napęd do aplikacji. Klikamy dalej. W tym momencie aplikacja wyszukuje urządzenie. Udało się znaleźć. Sprawdzamy, czy możemy sterować bramą naszą.
Jeżeli udało się wysterować urządzenie, to potwierdzamy tak. Nadajemy nazwę. Przypisujemy do odpowiedniego pomieszczenia. W tym przypadku możemy pominąć. W tym momencie napęd połączył się już z aplikacją i możemy swobodnie nim sterować.